Zobaczyć, tutaj już szyba nam fajnie przymarzła, więc bierzemy sobie rozmrażacz, spryskujemy naszą szybę. Chwilę sobie musimy odczekać i jak widzicie, wszystko to, co zostało spryskane, po chwili zamienia się w wodę. Wsiadamy, odpalamy wycieraczki i tak naprawdę możemy ruszać. Jak widzicie, środki takie działają bardzo szybko, więc tak naprawdę oszczędza to też nasz czas, bo nie musimy fizycznie skrobać całej szyby, wystarczy, że taka szyba zostanie takim środkiem spryskana, wycieraczki zostaną odpalone i możemy komfortowo ruszać.